Kurczę, jakie to ma wymiary.
Tak, słucham.
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dzwonię w sprawie klateczki, takiej dla, teoretycznie dla pieska ona jest chyba, nie?
Tak?
Ale nie, bo pan, pan nie napisał, jakie ona tu ma, ma wymiary w ogłoszeniu, a potrzebuje na... O, tak jakby, żeby co najmniej dwa koguty tam się zmieściły, nie?
E, czyli taką dziewięćdziesiątkę pan chce? Na długość?
No taką... No tak... No taką albo większą, żeby tam po prostu dwa koguty się zmieściły, ale też żeby nie było za dużo przestrzeni, bo tak jakby organizujemy galę spo, sportową kogutów, nie?
E, w miejscu mam takie trzy klatki, dziewięćdziesięciocentymetrowe na długość.
No.
E, wysokość jest mniej więcej tam na sześćdziesiąt centymetrów.
Mhm.
I śmiało może też do tych kogutów być ta klatka.
To może być w sumie, jeśli tam... A to jest po, to jest po psach? Po, po kim taka klatka jest?
To są nowe klatki.
A, nowe.
Tak.
Bo pan sprzedaje jako prywatna osoba, czy gdzieś pan tam, bo tam słyszę pies jak szczeka, pan jest w jakimś, na przykład w jakiejś fi- firmie, czy pan jest osobą prywatną?
O, ja jestem osobą prywatną. Wyszedłem z psem na spacer w tej chwili.
A, no a, <laughs> kurczę, myślałem, że pan jakoś tam hurt, hurtowo sprzedaje.
Wie pan co, mam różne rodzaje tych klatek, bo przywożę od producenta.
No.
I jak pan podjedzie, to mogę panu trzy sztuki <clears throat> pokazać i se pan wybierze.
Yy, mogę przyjechać do pana, tylko powiem pan tak, nie byłby pan jakby yy, wkurzony albo coś takiego, że ja bym przyjechał właśnie z tymi yy, dwoma kogucikami, mam, bo mam ich w, w osobnych klatkach te koguty, jakbyśmy je tam wpędzili do tej klatki, żeby na przykład, no taką wiadomo, tam krótką solówkę i tam nie będziemy już przypinali tych noży do łapek, żeby się nie pocięły, ale żeby po prostu tam skoczyły sobie do gardeł na przykład na trzydzieści sekund, czy tam na dwadzieścia, zobaczyć, czy to właśnie więcej miejsca potrzeba, czy starczy.
Możemy tak zrobić, tylko musimy rozłożyć jakieś kartony w tej klatce, żeby nie podrapały, nie?
No.
Spodu.
No to, no wezmę, to ja wezmę nawet kartony, bo ja tam mam dużo. No to co, no możemy się umówić na niedzielę? Na poniedziałek, nie wiem.
Możemy. Możemy.
Dobra. Pan z Poznania jest, tak?
Tak.
No dobra, no to ja zadzwonię gdzieś w poniedziałek po kościele, nie wiem, po dwunastej gdzieś. I ja przyjadę, wezmę, wezmę koguty. Yy, no niech tam z, z, zrobię sobie sparring, zobaczymy jak to wyjdzie i najwyżej wezmę takie z dwie, trzy klatki. A bo pan ile ma ich, tych klatek?
No ja mam różne rodzaje.
A, różne rodzaje.
Musi się pan zdecydować na wielkość.
Yy, no.
Rozłożę panu i wtedy pan powie, że ta będzie dobra i, i do tej klatki wpuszczamy.
A, dobra. No to dobra, to ja w niedzielę się zdecyduję i do pana przedzwonię.
Dobrze.
Dobra, a nie będzie w ogóle jakby co panu przeszkadzało, że to będzie tak jakby solówka kogutów?
Ale pan y, autokar ludzi przywiezie do tej solówki, czy bo teraz nie rozumiem.
<laughs> Nie. Nie, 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 no po prostu mamy tu koguty, one muszą jakby, to będą, będzie gala sportowa i w walce wieczoru mamy tam, wiadomo, amatorzy się dobili, ale w walce wieczoru walczą dwa koguty i musimy sprawdzić, w jakiej jakby formu- formule, w jakiej formule będzie najefektywniejsza walka, tak? Czyli to właśnie więcej trochę miejsca, trochę mniej miejsca.
Y, do walki y, y, ja bym wziął taką większą. Taką sto osiemnaście, sto piętnaście długą.
No to właśnie czy...
Wtedy pan ma lepszy widok i wyższą klatkę, bo wiadomo, że będą się podbijać. <clears throat>
Hmm. Hmm. No tylko byłem właśnie na Filipinach, tylko one w- mają wtedy przyczepione takie...
Był pan kiedyś na takiej gali?
E, e, e! Kurde, teraz się przestraszyłem. E, Wie pan co, bo, bo one mają normalnie... Proszę uciszyć pieska, można prosić?
No niech pan mówi.
Bo normalnie to, to będzie sparring jakby na gołe pięści, nie? A jak już dojdzie do gali, to one mia- będą miały przyczepione szpony do paznokci, że będą się chlastać, nie?
No i pan chce... Dobra, jak pan przyjedzie z tymi kogutami, to panu pokażę coś i dam panu większą klatkę.
Dobra.
<clears throat> Taką sto piętnaście drugą albo sto osiemnaście.
No dobra, dobra, to tam sprawdzimy na miejscu już.
Czyli wszystko wiemy, tak?
Tak, tak, no.
Dobra, to jesteśmy umówieni.
Dobra. Jak coś, to zapisz sobie mnie w te, w te, mój numer w telefonie. Yy, napisz sobie na przykład, yy, no tak, tak jak na mnie mówią na mieście. Kogut. <laughs>
Nie muszę zapisywać, bo wyświetla mi się numer, to dojdę.
No. Słuchaj mnie. A czemu masz dochodzić? Co yy, chcesz robić interes, a teraz chcesz dojść?
Ale o czym pan teraz rozmawia? No, po numerze dojdę do pana. Nie muszę go zapisywać.
Pan mi gro... grozi mi pan?
O co panu teraz chodzi? Miałem zapisać numer, tak? Tak pan chciał, tak?
No zapisz, no zapisz sobie pseudonim Kogut.
A po co mam pana nazywać kogut, jak będę pana miał numer?
A po co mi, po co pana numer mi, panu mój numer? Tak z ciekawości.
No mówię panu, że jak pan przyjedzie, albo jak pan się odezwie, no to będę kojarzył pana.
A, bo ja, po, bo ja pomyślałem, że pan mi grozi, że pan mnie pobije albo coś.
Wie pan co, za stary jestem, żeby panu skakać po twarzy.
Dobra, napisz, podpisz mnie pan po prostu Don Kogutto i ja przyjadę w niedzielę, tam się dzwonimy i dobierzemy odpowiednią klatkę.
Dobrze.
Dobrze. Dobranoc, przepraszam, że przeszkodziłem.
Proszę bardzo. Dobranoc.
Dobranoc. A czemu w ogóle gościu doradza, w jakiej, na jakiej obszarze klatki te koguty by się efektywnie biły?
I jeszcze te pytanie, czy był pan kiedyś
<laughs>